Cześć!
Cześć! Ja wybrałam liceum trochę spontanicznie, ale nie żałuję tego, że poszłam do dwójki, ponieważ spędziłam tam naprawdę fajne trzy lata, które teraz chętnie wspominam. Poznałam cudownych ludzi, z którymi przeżyliśmy naprawdę sporo fajnych chwil. No a teraz jak jesteśmy w Sanoku, to dalej z przyjaciółmi wpadamy do liceum odwiedzić naszych nauczycieli.
Szkołę poleca mi moja siostra i zdecydowanie się nie zawiodłem. Przeżyłem bardzo dużo fajnych chwil z ludźmi na fakultecie oraz w mojej klasie.
Mój wybór był dosyć oczywisty, bo poszłam do liceum za rodzeństwem. Przede mną jeszcze dwa lata, mam nadzieję, że będzie to piękny czas, tak jak dotychczas. Mam bardzo miłe wspomnienia ze szkoły. Nie mogę się doczekać, aż tam wrócę i mam nadzieję, że zobaczę się tam z Wami we wrześniu. Cześć!
Cześć, nazywam się Lidia Przygórzewska i jestem uczennicą drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Sanoku. Jestem na rozszerzeniu Biolhis, czyli biologia i historia. Jest to bardzo nietypowe połączenie, ale w mojej szkole takie jest możliwe. Uważam, że jest to naprawdę fajna opcja dla osób, które tak jak ja mają bardzo różne zainteresowania. Ale to tylko jedna z licznych zalet mojej szkoły. Panuje tam naprawdę miła atmosfera, nie ma podziałów na starszych i pierwszaków i przede wszystkim są wspaniali i oddani nauczyciele. Zapraszam do L dwa. Do zobaczenia we wrześniu!
Cześć, jestem Weronika. Jestem uczennicą drugiego liceum ogólnokształcącego w Sanoku. Uczęszczam do klasy humanistycznej, ale rozszerzam także biologię. Co mnie skłoniło do wyboru tej szkoły? Przede wszystkim to, że ma ona naprawdę wysoki poziom nauczania, bardzo dobrze przygotowywuje do matury, co świadczy stuprocentowa zdawalność. Ma świetnych nauczycieli, wspaniałych uczniów oraz cudowną rodzinną atmosferę. Ponadto ma bardzo duży wybór fakultetów, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jeżeli jednak nie wiemy, co wybrać i nie wiemy, kim chcemy być w przyszłości, gwarantuję, że nauczyciele pomogą nam z tym wyborem i naprowadzą na właściwą drogę. W szkole funkcjonuje także kółko teatralne oraz chórek, do którego należę. W ten sposób mogę rozwijać swoje pasje, zainteresowania, mogę robić to, co kocham. Także naprawdę polecam tą szkołę z całego mojego serduszka i mam nadzieję, że przekonałam Was do wyboru właśnie drugiego E L O i mam nadzieję do zobaczenia we wrześniu.
Cześć, jestem Damian i w tym filmiku chciałbym Cię zachęcić do przyjścia do naszej szkoły, do drugiego liceum w Sanoku. Na początku myślę, że chciałbym zacząć przede wszystkim tym, że w naszej szkole każdy z Was, każdy chcący do nas przyjść będzie czuł się bezpiecznie. Naprawdę w naszej szkole przez rok nie zaznałem żadnego tak jakby jak, żadnej przemocy. E, nie wiesz, co chcesz robić w życiu, naprawdę nasza szkoła <clears throat> naprowadzi cię na odpowiednie tory. Dzięki niej e, znajdziesz tak jakby swój cel życiowy, e, będziesz wiedział, co chcesz robić w życiu. Ja, ja idąc do tej szkoły naprawdę nie wiedziałem, co chcę robić, natomiast e, zaraz kończę pierwszą klasę i naprawdę już myślę, że jestem zdecydowany. Myślę, że chciałbym kombinować coś z kierunkiem prawo. E, ja jestem na klasie z rozszerzonym językiem polskim, naprawdę, naprawdę jest super.
Cześć, nazywam się Kamila. Jestem uczennicą klasy pierwszej F P drugiego L O w Sanoku. Opowiem Wam, dlaczego wybrałam tę szkołę. Po pierwsze, szeroki wybór fakultetów. Wysoki poziom nauczania. Mogę rozwijać się w kółku teatralnym. Litwo! Biorę udział w akcjach charytatywnych. Mogę rozwijać swoje pasje w chórze. Sport to też mocny atut tej szkoły. Zwycięstwo! Organizowane są wycieczki dookoła świata, nawet i dalej. Co roku obchodzimy Dzień naszej patronki, Marii Skłodowskiej-Curie. Organizowanych jest tu wiele konkursów. Nauczyciele są mili i pomocni pod każdym względem. Z całego serca polecam tę szkołę.
Cześć, jestem Emilka i uczęszczam na profil matematyczno-geograficzny w drugim liceum ogólnokształcącym w Sanoku. Jeżeli chodzi o geografię, to geografia to przyroda, a przyroda to wszystko, co nas otacza, więc myślę, że to najbardziej interesujący przedmiot w szkole. Jeżeli wiedza jest nam przekazywana od osoby, która opowiada o nowo poznanych tematach z pasją i miłością do tego przedmiotu, to nauka idzie nam zdecydowanie szybciej, łatwiej oraz efektywniej. I po tak krótkim czasie mogę stwierdzić, że to był bardzo dobry wybór i chociaż miałam chwilę zwątpienia, że sobie nie poradzę, to dzięki wsparciu i pomocy nauczycielom, jak i nowo poznanym osobom ze szkoły zostałam i to była najlepsza decyzja. Atmosfera w szkole jest wspaniała i aż chce się do niej wracać. To chyba to znaczy, dlatego serdecznie wszystkim polecam tą szkołę.
Hejka, jestem Julka i chodzę do klasy pierwszej A M. Jest to klasa o profilu matematycznym i ja jako drugi przedmiot wybrałam sobie fizykę. Tak jak wy, rok temu musiałam podjąć decyzję, do której szkoły chcę chodzić. Czy żałuję? Absolutnie nie. Chociaż jestem w tej szkole niecały rok, wiem, że to jest właśnie ta moja szkoła marzeń, ponieważ poznałam super osoby, które są mega serdeczne, pomocne i zarażają dobrą energią. Również nauczyciele zawsze chcą dla Ciebie jak najlepiej i opowiadają z pasją. I myślę, że to jest najważniejsze, bo dużo wynosisz ze szkoły i nie musisz siedzieć nad nauką w domu i możesz oddać się też swoim zainteresowaniom, czy chodzić na jakieś zajęcia pozaszkolne.
L O dwa ma też super wygodne kanapy, na których zawsze siedzimy na przerwach oraz automat, w którym możesz kupić sobie gorącą czekoladę, kawę albo herbatę. Oraz mamy super sklepik szkolny, w którym są przepyszne kanapki. Także mam nadzieję, że widzimy się we wrześniu.
Jestem Karolina Jawor, humanistka z pierwszej B P. Rok temu, tak samo jak wy, stałam przed wyborem szkoły ponadpodstawowej. Była to trudna decyzja, lecz wybrałam najlepiej. Drugie liceum ogólnokształcące imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Sanoku. Spośród wielu rozszerzeń wybrałam język polski oraz geografię. Na lekcjach dostajemy solidną porcję wiedzy, na religii sprawę duchową, a na długich przerwach budujemy wszelkie więzi. Kalorii nie spalamy tylko na sali gimnastycznej, ale również na lodowisku czy basenie. A po lekcjach na nowe twarze czeka kółko teatralne, wolontariat, siłownia czy chociażby park, który jest częścią naszej przygody. Jako misiaczki tworzymy zbiór zamknięty profesora od matematyki, ale i ty możesz do niego dołączyć poprzez szukanie wyzwań z pasją i humorem.